Dziś program pięć pytań do, tym razem poza terenem szkoły. Jesteśmy pod wejściem do budynku Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Sosnowcu.
Zaraz spotkamy się z naszym dzisiejszym gościem.
E, to raczej my będziemy gośćmi.
Prawda, wchodzimy? Dzień dobry. Dzisiaj w programie pięć pytań do spotykamy się z panią Katarzyną Wanic, naczelnikiem Wydziału Edukacji. Dzień dobry pani.
Witam Was serdecznie.
Dziękujemy, że zgodziła się Pani nas przyjąć i odpowiedzieć na nasze pytania. Możemy zaczynać?
Oczywiście.
Przygotowując się do rozmowy, dowiedzieliśmy się, że jest pani absolwentką naszej szkoły. Wspominają pani czasami? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Oczywiście, że wspominam. To były najpiękniejsze lata w całej mojej edukacji. To tu poznałam fantastycznych, wymagających, ale ciepłych nauczycieli. I od, odkurzyłam sobie trochę pamięć, przygotowując się do dzisiejszego spotkania. I w tym miejscu chciałam wspomnieć o kilku osobach, które gdzieś w pamięci mojej są do, do dnia dzisiejszego. I tak, nauczyciel fizyki, niestety już świętej pamięci pan Krzysztof Florian, człowiek, który nauczył mnie fizyki i polubiłam, pokochałam fizykę i fizyka ze mną była przez w każdym etapie mojej edukacji. Następnie ówczesna pani dyrektor Krystyna Świątek, która uczyła mnie języka polskiego. I bardzo przepraszam panią dyrektor, jeżeli błędy językowe w tej wypowiedzi się pojawią. <laughs> Wspominam bardzo, bardzo cieplutko nasze, naszą wychowawczynię. Było ich trzy. Na początku w tym okresie wcześniejszym była pani Anna Serwatka, później była pani Krystyna Fronio i na końcu pani Teresa Łataś, która uczyła nas też biologii i wychowania fizycznego. Następnie fantastyczne doświadczenia z panią od chemii w klasopracowni na górze, na pierwszym piętrze w szkole. Była to pani Litwińska. Cieplutko wspominam panią Barbarę Perek, nauczyciel języka rosyjskiego, pani Mirosława Niezgoda, geografia, pan Mariusz Mike, historia, pan Zbigniew Byszewski, W O S. I tak myślę, kogo jeszcze pominęłam. Na pewno, na pewno ten okres bardzo często wspominam i miło wspominam, z nostalgią wspominam. To w tej szkole najdłużej przecież, bo wy też teraz chodzicie osiem lat, w tej szkole spędziłam najwięcej swojego czasu. W tej szkole poznałam mnóstwo ludzi i przyjaźnie, które trwają do dziś. No i najważniejsze, w tej szkole poznałam mojego małżonka. I jak tu nie wspominać?
To dość oczywiste, że gdy kończyła Pani naszą szkołę, była ona zupełnie inna niż ta, do której my chodzimy. Czy da się w ogóle porównać tamte czasy i tamtą naukę z tym, co jest teraz?
Zdecydowanie nie. To były inne czasy. No słuchajcie, ja szkołę kończyłam o rany, trzydzieści cztery lata temu. I jest to na pewno nie do porównania. To może tak pokrótce Wam powiem takie zasadnicze różnice, które są. Przede wszystkim szacunek do nauczyciela. W moich czasach każdy nauczyciel miał rację, każdy nauczyciel na, był po to, żeby nas czegoś nauczyć. Wszyscy się słuchaliśmy, nie zawsze, bo nie byliśmy do końca takimi aniołami, to też, żeby w drugą stronę za bardzo nie poszło. Ale był szacunek do zawodu nauczyciela. Jak pojawiała się na korytarzu pani dyrektor, wszyscy stawaliśmy praktycznie na baczność, bo taki czuliśmy do niej respekt. Jak było w moich czasach, było na pewno trudniej niż teraz, wy macie, tak, tak to oceniam. Spotykaliśmy się co poniedziałki o siódmej trzydzieści obowiązkowo na apelach w szkole i na tych apelach dyrekcja przekazywała nam takie najważniejsze rzeczy, które mamy realizować przez cały tydzień, a myśmy składali raport, co zrobiliśmy. Wtedy funkcjonowały tak zwane prace społeczne, więc grabiliśmy teren przyszkolny, sprzątaliśmy swoje klasy, klasy, które, za które odpowiadaliśmy. Poza tym chodziliśmy w mundurkach szkolnych. Obowiązkowe były fartuszki, tarcza na ramieniu. Jak ktoś zasłużył na odznakę wzorowego ucznia, to mieliśmy odznaki wzorowego ucznia. Ja bardzo czynnie funkcjonowałam w harcerstwie, więc z dumą nosiłam mundurek harcerski. Ponadto w szkole mieliśmy trzy takie miejsca, gdzie można było uciec przed klasówkami. I to był gabinet pani higienistki. Zawsze bolały brzuszki. Gabinet pani dentystki to już rzadziej, ale nie wiem, czy jeszcze teraz w szkole jest, chyba już nie. Był schowek pod schodami taki dla pań z obsługi. Pani woźna tam miała swoje królestwo i też czasami nas tam przygarnęła. Ponadto codziennie piliśmy kubek mleka. Obowiązkowo w szkole piliśmy mleko. No, obiady w stołówce do tej pory pamiętam najlepsze kluski parowe z musem truskawkowym to właśnie serwowały nam panie w kuchni w szkole podstawowej. Co jeszcze takiego było? Nie mieliśmy internetu, nie było telefonów. Naszą skarbnicą wiedzy była wiedza naszych nauczycieli, naszych rodzin i przede wszystkim tony, tomy encyklopedii, które były w bibliotece szkolnej. W bibliotece szkolnej wszystkie książki były obłożone w taki szary papier, żeby nie ulegały niszczeniu i było ich mało. Jak, jak przychodziło do czytania lektur, to była walka, kto pierwszy, ten lepszy. Ponadto No, sala gimnastyczna to chyba się na ten moment też za, za wiele nie zmieniło. Na pewno zmieniły Wam się teraz boiska szkolne. Wtedy tak nie było. No, boiska były jakie były, ale sport był i, i w tej szkole zawsze uprawiany i, i, i było fajnie. Bardzo mile wspominamy przerwy i wybieg tak zwany z, na parterze, z tej części głównej. I wtedy było skakanie, skakaliśmy w skakankę, w gumę, piłka, biegaliśmy, przede wszystkim bardzo dużo ze sobą rozmawialiśmy. Bardzo. Nikt nie stał w kącie sam. Myślę, że nikt nie czuł się przytłamszony, nie było jakiejś takiej rówieśniczej niezgody między nami. Oczywiście, że się kłóciliśmy wspólnie ze sobą, ale zawsze przerwy spędzaliśmy razem na rozmowach. No miło było, miło, ciepło, pomimo iż czas były w tym okresie trudne, w sklepach nic nie było. Uczyliśmy się wzajemnie współpracować, pomagaliśmy sobie w lekcjach, w nauce, czasami dzieliliśmy się kanapką ze sobą, tak? Były to trudne, niemniej bardzo piękne czasy.
Przejdźmy do tego, co dzisiaj. Jest Pani naczelnikiem Wydziału Edukacji, czyli jedną z najważniejszych osób dla edukacji w naszym mieście. Czy to trudna rola?
Bardzo trudna rola. I tu się muszę Wam przyznać, jest to bardzo, bardzo trudna, odpowiedzialna rola, ponieważ chęci, a możliwości to są dwa różne światy. Bardzo chciałoby się wiele, ale niestety zmieniające się przepisy prawa, zmiany, które w ogóle się dzieją nie tylko w Polsce i mają wpływ też na naszą edukację, no niestety hamują pewne, pewne procesy, które chcieliśmy, chcielibyśmy usprawnić, polepszyć. No zobaczcie, nikt z nas nie spodziewał się, że znajdziemy się w pewnym momencie w całkiem innej rzeczywistości. Mówię tutaj o pandemii, przez którą przeszedliśmy i nauka zdalna, tak? Mówię o wojnie w Ukrainie, która wybuchła i, i pomoc dzieciom z Ukrainy. Także zmagamy się z rzeczywistością, z dniem dzisiejszym. Nie wiemy, co nas jeszcze może zaskoczyć, co będzie. Oby tylko same dobre, miłe rzeczy. Jest to trudna rola, odpowiedzialna rola, ale dzięki pomocy, dzięki współpracy moich pracowników, moich dyrektorów, całej społeczności szkolnej, sosnowieckich placówek, no jakoś sobie z tym radzimy, lepiej, gorzej, ale mam nadzieję, że, że z korzyścią dla Was.
Proszę powiedzieć, co Pani najbardziej pomaga w wypełnianiu obowiązków wynikających z Pani stanowiska? Jakie cechy osobiste? Czy to drugie nie jest zbyt śmiałe?
Ojej, co mi pomaga? Przede wszystkim pomagają mi ludzie. Samo stanowisko naczelnika to jest nic, tak jak sam dyrektor w szkole nie zrobi nic. Ja otaczam się ludźmi, którzy mnie wspierają, którzy wykonują zadania. Mówię tu o moim fantastycznym zespole w Wydziale Edukacji. Bardzo, bardzo mądrzy, kompetentni, ciepli ludzie i dzięki nim no, wszystko, wszystko idzie tak, jak iść powinno, z małymi przeszkodami pewnie czasami, ale zgrany zespół ludzi to jest podstawa, więc cenię sobie pracę ludzi, tu chylę czoła wszystkim moim pracownikom za to, co robią. Ponadto co mi pomaga? Na pewno pomaga mi w tej pracy też, no, oprócz kwalifikacji, które nabyłam, doświadczenie, które wyniosłam pracując w szkole. Ja też byłam kiedyś nauczycielem, ja też byłam wychowawcą klasy jednej, drugiej i pewnie ta wiedza, te umiejętności, które gdzieś kiedyś zdobyłam, na pewno tu pomagają mi w zrozumieniu dzisiejszej szkoły. Pewnie ona się już różni od tej, kiedy ja pracowałam, niemniej na pewno jest to na plus, a cechy, no troszkę samej ciężko się jest oceniać, tu by mógł mnie ktoś inny ocenić, na pewno osoby, które mają, które mają możliwość ze mną współpracy, nie tylko na co dzień. Niemniej, co ja w sobie zauważam? No na pewno jestem odpowiedzialna, na pewno jestem empatyczna, na pewno staram się ludzi traktować szacunkiem, tego szacunku też oczekuję. Na pewno bezgranicznie kocham wszystkie dzieci. I to jest chyba takie najważniejsze dla mnie. I liczę na to, że, że dzięki temu może zasłużę sobie na Order Uśmiechu Dziecka. Najważniejsze moim zdaniem odznaczenie, jakie mogłabym uzyskać.
I ostatnie pytanie. Zawsze we wszystkich programach śniadaniowych e, prowadzący na koniec zadaje takie pytanie. E, jak się pani czuje, jak pani spędza czas wolny? Podobno ociepla to wizerunek rozmówcy.
Czas wolny. Rzadko miewam czas wolny, ale jak już go mam, to staram się go spędzać przede wszystkim z moimi bliskimi, a najlepiej w górach. Kocham piesze wędrówki po górach, lubię zdobywać kolejne szczyty. To mnie relaksuje, to mnie uspokaja. Po prostu kocham góry. Ponadto y, lubię muzykę, lubię taniec, y, lubię naturę. Ona mnie też uspokaja, odpręża, naładowuje taką pozytywną energią. Y, I staram się przebywać z ludźmi, y, którzy są radośni, którzy są optymistami i, i potrafią przez moment może wyciągnąć mnie czasami z takiego, z takiego stanu Całkowicie takiego załamania i, i przez chwilę zapominam o trudach, o, o, jak, o jakichś przeszkodach i, i staram się szybciutko postawić na nogi. To są takie rzeczy, które najbardziej. A poza tym, no to muszę Wam jeszcze tutaj dodać tak od siebie, bo mogę teraz taką trochę prywatę. Niestety mam dwie słabości od dzieciństwa. Pierwsza moja słabość to czekolada, którą no, zajadam tonami wręcz. A druga słabość to są pluszowe misie. Uwielbiam pluszowe misie i wszystkie osoby, które mnie znają, to, to doskonale wiedzą, co sprawia mi największą radość. I w związku z tym, że dzisiaj jesteście moimi gośćmi, to chciałabym dla waszej, źle, dla naszej szkoły przekazać w prezencie e, takiego pluszowego misia, takiego pluszowego misia, który będzie dla Was e, taką pamiątką z tego naszego dzisiejszego spotkania. Będzie taką przytulanką dla wszystkich na dobre i na złe. Mam nadzieję, że znajdziecie dla niego miejsce gdzieś w szkole, żeby każdy mógł, mógł do niego podejść i, i się wypłakać albo radośnie przytulić. To jest taka, taki, taki prezent dla mnie od Was i z takim przesłaniem. Bardzo Was proszę o, o jedną rzecz. Szanujcie nauczycieli, bo oni naprawdę nie są tacy źli. Srogi nauczyciel też jest dobrym nauczycielem. Szanujcie siebie nawzajem, bo ten szacunek do drugiej osoby jest naprawdę tutaj najważniejszy. Czerpcie z tej wiedzy wszystkich, ile się da, bo to gwarantuje Wam w przyszłości na pewno sukces. Słuchajcie, bądźcie wrażliwi, empatyczni, odnoście, odnośnie największe sukcesy i realizujcie marzenia, jakie tylko sobie, sobie gdzieś tam w głowie wymyśliliście. Także życzę Wam, jesteście najcudowniejsi, jesteście społecznością szkolną, stanowicie społeczność szkolną w mojej ocenie najważniejszą. To Wy jesteście najważniejsi w tej szkole. A nauczyciele, pracownicy obsługi, administracji, dyrekcja mają Was tylko wspomagać, ukierunkować, ale to Wy jesteście tą szkołą. I dlatego chciałabym, żebyście byli najlepsi, żebyście byli spełnieni, żebyście byli radośni i żebyście też czasy, które spędzicie, czas, który spędzicie w tej szkole, był dla Was czasem najfajniejszym. Ja jeszcze chciałam tak od siebie dodać, że w tym miejscu chciałam serdecznie, serdecznie pozdrowić całą społeczność Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dziewięć, mojej szkoły. Chciałam pozdrowić wszystkich uczniów sosnowieckich szkół, ale największe serducho przesyłam do ludzi mojego rocznika, do mojej fantastycznej klasy D. Kochani, mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy znowu i powspominamy wspólnie czas spędzony w szkole podstawowej.
Mamy jeszcze dla Pani taki firmowy kubek z naklejką. Może nie jest zbyt profesjonalny, ale ciągle jesteśmy na dorobku. Proszę.
Ja bardzo dziękuję. Jak to nieprofesjonalny? Liczy się gest i szczere wasze chęci, a kubek jest fantastyczny. Będzie mi dopiero codziennie przypominał czasy szkolne. Bardzo dziękuję. To ja w takim razie przekazuję przytulankę na wasze ręce. Bardzo proszę, może dziewczynie dam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję pięknie za spotkanie. Było to dla nas bardzo miłe, a dla naszej szkolnej telewizji bardzo duże wyróżnienie. Dziękujemy.
To ja bardzo dziękuję. Zapraszam Was serdecznie. Zawsze drzwi tego wydziału są dla Was otwarte. Zapraszam.
Już po wyjeździe wróciliśmy do naszej kochanej szkoły.
Dla szkolnej telewizji Tomasz Gretka.
I Justyna Dąbrowska.